Siema, tu VIXIM. Znaczy się Purpurowa. No, nie jak zawsze, chciałam powiedzieć, że jak zawsze, ale nie jak zawsze. Jak widzicie, dzisiaj gramy na koncie Vixima. Jakby co, to będzie taki niby troll, niby nie troll, niby jakby troll, ale no nie wiem, jak to powiedzieć. To będzie coś, po prostu nie wiem, jak to powiedzieć. Takie coś, takie dziwne. No i tak, to będę po prostu, że mój brat VIXIM w ogóle nie będzie wiedział, no przynajmniej zobaczymy, ile nie będzie wiedział, że ja gram na jego koncie. Zobaczymy, czy się dowie, czy nie. No to chyba zaczynamy, no nie? Okej. VIXIM w gotowości. Dobra, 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 dobra. Jakby co, ja tutaj sobie ściskam takiego mojego portfelka, takiego mam słodkiego. Wygląda jak panda, ale to chyba lis. Nie wiem. Nie wiem, co to jest, ale jest bardzo słodki i taki mięciutki, jest taki plastikowy. Nie no, nie będę wam mówić o jakichś przedmiotach.
Co robisz?
O, cześć VIXIM. Nagrywam sobie po prostu tak, no, Battle Royale co nagrywam dzisiaj.
Okej.
No, VIXIM, tak, tak, tak.
Dlaczego masz w ogóle ten jakby ekran wczytywania, jak on jest z karnetu bojowego?
Rodzice mi kupili, przecież jak ty masz karnet bojowy, to czemu ja nie mam mieć, ha?
Nie wiem.
No właśnie.
Okej.
Dobra, to ja skoczę.
Masz 5 sekund.
Na bank!
Przestań śpiewać, jak to jest odcinek.
O, <laughs> idealnie.
To przestań śpiewać.
Dobra. W takim razie, gdzie bym mogła sobie polecieć? Może na stację paliwową?
Nie wiem. Paliwową.
Paliwowa.
Paliwowa.
Gdzie to jest stacja? Tam jest? Gdzie no?
Nie wiem, to... Nawet nie wiem.
Gdzie ona jest? Ej no, ja se umówiłam. O, tam może.
A, bo przed chwilą grałaś.
A, to nie ta.
To byłem i powiedziałeś, żeby wyszłem.
No tak.
No to wyszłem.
Tak, se wyszło.
Ale ogółem ta stacja za każdym razem będzie w innym miejscu, bo za każdym razem bus bojowy jedzie w innym kierunku.
No. O Jezus, Jezus. Nie, ale czemu?
Ale tutaj jest inna stacja benzynowa. Nie, sklep tutaj jest.
Ale ja sobie lecę tam. To jest jakiś domek. To se tu pojadę VIXIM. No.
No okej, purpurowa pola.
Pola.
Tak? Pola.
Mów szybciej, pola lub purpur.
Pola purpurowa.
Zobaczymy, jak widzom się spodoba bardziej. Purpur czy pola? Co wolicie?
Purpurowa.
Napiszcie, tak, wolicie, napiszcie, żeby on, no VIXIM mówił na mnie purpur, czy mówił na mnie pola. Napiszcie w komentarzach i czego będzie więcej i tak będzie do mnie mówił. Bo nie będziemy ciągle mówić, ej purpurowa, ej purpur... O, ja chcę tutaj na dach wejść.
Ej, purpurowa, ej, purpurowa. O, tu na dach chcę wejść.
Dobra. Fajnie, takie, nie wiem co to jest jakby co, ale se.
Pierwotny karabin, to tak.
Co to pierwotny? Ale kto jest pierwotnym?
To jest...
Ja nie wiem. Ja nie wiem, co to znaczy.
No bo teraz Fortnite się cofnął w czasy pierwotne, tak?
Łuk, mam łuk, fajnie, fajnie, fajnie. I strzałę mam. No nie, no Fortnite, no halo, no jak mogliście.
To jest pierwotny pistolet.
O, fajnie, pierwotnym, pierwotnym.
Wszystko jest pierwotne albo...
O, muszę sobie jechać tu, ale woda, dobra.
Pierwotne albo coś.
To lecę sobie do wody.
Nie, bo jak tam z drugą stronę pójdziesz, to tam są takie, które odradzają ci AP. Znaczy no...
To idę w tą stronę.
Nie, ale też są grzybki tu na brzegu. Możesz tu poszukać. Oj.
Ale muszę już VIXIM iść do strefy, jakby co.
Spokojnie, to nie znaczy, że strefa cię dogaja, tylko że się uformowały chmury burzowe.
No, pierwsze ból.
A skąd masz 15 level ogółem? Jak ostatnio jak grałaś, to był piąty, a się reset...
Znam twoje hasło do laptopa.
Ale ogółem powiem ci tylko tyle. Co sezon się resetuje, czyli musiałaś trochę grać jednak.
No. No bo jak ty wychodzisz sobie do sklepu, gdzieś tam wychodzisz, no to ja se na przykład, to ja przecież znam twoje hasło, VIXIM.
Do kolegów też.
O.
Nie. O, tam gościu do gadania.
Ale tam ten ktoś to będzie mnie atakował, czy nie?
Nie, do gadania jest.
A, no to sobie wezmę ciężarówkę.
Nie, pogadaj z nim, bo dostajesz itema darmowego.
Nie chcę!
Ale darmowego itema, bo każdy teraz...
A co mnie darmowy item obchodzi?
Będziesz mogła sobie ulepszyć broń z pierwotnego na lepszy.
No ale mnie to nie obchodzi, ja sobie muszę jechać, jakie to wolne strasznie jest.
No wiem, ale terenowej to jest w ogóle najgorsza rzecz.
Szybciej, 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 szybciej.
Bardzo wolno jest, bardzo dużo żre paliwa i tak, ale ogółem jest terenowe.
Żyrę paliwa. Wjechałam w jakiś las.
Nie polecam jeździć ciężarówkami.
Ciekawe, czy... Las.
Co?
Lasy?
Nie, ciężarówkami ogółem, bo
Las. O, zaraz jadę! Rekord Guinnessa!
zżerają dużo
Pobiłam rekord Guinnessa! Jo, juhu.
A jestem ciekawa, jak się nazywa ta duża wieża ogromna?
Nie wiem, VIXIM.
Iglica.
Zdradź mi to.
Iglica.
Fajnie wygląda ta iglica, piwnica.
A na samej szczycie iglicy jest punkt zerowy zablokowany.
Mogę tam wejść?
Możesz.
Mogę, ale nie umiem.
Najlepiej trolką. Ale tu będzie dużo osób.
To muszę sobie wyjść.
Pamiętam, jak tu pod iglicą sobie jeździłem autem i trąbiłem, a oni nie mogli mnie trafić.
Ha. VIXIM, tyś to miał przygody w dzieciństwie.
Wtedy zdobywałam 15 level. Halo, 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 halo.
Co? Halo?
To było wczoraj.
Wczoraj, no.
Wczoraj zdobyłem 15 level i ty nie grałaś od tygodnia, tak?
No. Ale nieprawda, bo jak ty sobie wyszłeś przecież, wczoraj wyszłeś sobie kilka razy do sklepu.
Nie wyszłem kilka razy.
Przedwczoraj
Tylko ze śmieciami wyszłem.
byłeś u kolegów. No właśnie, ile byłeś u kolegów? Chyba
Zawsze idę z tobą.
nie zawsze.
No dobra.
Byłeś przecież wczoraj u kolegów chyba 2 lub 3 godziny, to ja sobie zaczęłam grać, bo wiedziałam, że na odcinek nie mogę mieć pierwszego levelu lub zerowego.
Okej.
Nie wiem, czy da się zerowe mieć.
Nie.
Co to się stało? VIXIM, pomóż mi! Zbagowało się. O, dziękuję. Dziękuję, VIXIM. Bardzo mi pomogłeś.
Nic ci nie zbagowało. Ułóż se itemy w ekwipunku może.
Ale tak mi dobrze.
Tak ci dobrze w byle jakim ułożeniu.
Ja nie rozumiem po... No tak, tak jest najlepiej. Po co się układać w ogóle tak, no tak w ogóle?
O, gościu... Nie, to kura.
Kura!
Odejdź. Ej, halo, nie strzelaj.
Gdzie jest?
Nie, za tobą. W drugą stronę.
O, jesteś kurka!
Tylko uważaj, bo ucieka. Będzie uciekać.
A jak się ją łapie?
E. Musisz podejść do niej i E. E.
Zaraz cię złapię.
Spamuj E. Spamuj E i idź do przodu. Spamuj E i idź do przodu.
Nie uciekniesz mi, jestem pogromca kur!
XD.
Czekaj, żeż kuro, no gdzie ty idziesz? Mam cię prawie, miałam cię! To było na nagrane, miałam cię prawie, no, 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 no.
Prawie, a prawie to różnica.
Hej, mam cię. No żeż, co za kura? Co, VIXIM?
Tak się zastanawiam. A nie, bo przecież to było dla...
No.
Ale zastanawiam się, skąd masz te kilofy, bo one były tylko za wyzwanie walentynkowe, a walentynki tylko ja grałem, żeby zdobyć to wyzwanie.
Przecież ty też, nie, przecież każdego dnia gdzieś wychodzisz. VIXIM? Już cię mam, kuro, zaraz! Ty, kuro, ty. Nie przeszkodzisz tego płotu.
Nie skacz, nie skacz, to nie jest jak w Minecrafcie, że szybciej biegasz wtedy.
A w Minecraft, ej, ja jakby co?
O, o! Musisz ją zagonić do jakiegoś punktu. O, o, o!
Mam cię!
I teraz możesz wysoko latać i rzucać.
Whee! Lecimy. Whee! Cześć, kurko!
Coś lagi jakieś.
Co się stało? Kuro, to twoja zasługa? Że nie mogę skakać, kuro?
Trzymalny przedmiot.
Juhu.
Jak ruszysz, Ania, jak ruszysz scrollem, czyli chcesz zmienić broń, to od razu ci kura wyskakuje.
O, jestem tutaj, sobie wezmę.
Ale możesz też ją rzucić albo odłożyć.
Kurka, kurka, bułeczka, la, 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 la.
Przyciskiem strzelania możesz wyrzucić kurę na daleko, a F możesz odłożyć tutaj obok ciebie.
No wiem.
Polecam ci F klikać. O, prowizoryczna strzelba, bardzo przydatna.
Co jest na blisko?
Na blisko jest. To jest na daleko, to jest na średnio, a to jest na daleko. To jest taka...
To jest na daleko. To jest ten snajper.
To jest... Nie, to jest na średnio.
No, a co jest na daleko?
Na daleko jest łuk.
Łuk, a to jest na blisko.
Na blisko.
To jest też na blisko.
To jest na blisko.
To jest na daleko. I to jest na daleko.
A to jest na średnio.
Jakby co, myśmy sobie kiedyś grali z Wiximem. VIXIM tam mnie sprawdzał. I ja byłam dobrym snajperem.
VIXIM o tym wie.
Przytrzymaj, bo tu się przytrzymuje.
Wiem, ale ja tu patrzę, czy gdzieś tu ktoś jest. Jak VIXIM wie dobrze o tym, ja jestem lepszym snajperem od niego. VIXIM zdecydowanie woli na blisko. Ja wolę...
No.
No, na daleko. Wolę po prostu mi lepiej. No. Jakoś mi tak, bo jakoś mi dobrze. Bo ja nie lubię być blisko gracza, bo wtedy gracz weźmie... Uuu, 20... Jest! Mój rekord! Pobiłam mój rekord!
Poważnie.
Tak, 42 to był mój rekord.
Aha.
No. No, VIXIM. No, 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 no. No, no, no.
Ale nikogo nie spotkałaś po drodze.
No tak, i dzięki temu pobiłam rekord. Hmm? Powinnam dostać Nagrodę Nobla za niespotkanie nikogo. Czy tam jest ktoś? Co tam? No co? Co? Co takie? Co?
Zastanawiam się, czy dobrze widzę. Popatrz się w lewy górny róg.
Co?
I tam pisze nick i ID. Nie wiem, czy dobrze widzę.
Nie widzisz dobrze, ja tam nic nie widzę.
Tam ciągle coś miga, więc możliwe, że jest... Ale mi się wydaje, że to jest krótkie, nieważne. A zresztą.
No właśnie, zresztą. Zresztą, to zostawiaj zresztą, bo ci reszta niepotrzebna. Wszyscy o tym wiedzą, że reszty są niepotrzebne. Więc po co ci reszta? VIXIM?
Nie wiem.
A to jest na daleko czy na blisko? To coś?
Na blisko tutaj.
To nie chcę.
Jest, tutaj tylko łuki są teraz na daleko.
Wypuść mnie.
Nie ma snajperka ani nic.
No serio!
No. Zostało usunięte.
Ej no! Fortnite! Coś wy zrobiliście. A gdzie mój snajper?
A co najgorsze jedno...
Jak ja przeżyję!
Cicho bądź. A co najgorsze, masz tylko 7 strzałów.
I dlatego trzeba oszczędzać. No, no, no. Znasz się dobrze. Na razie jestem ciągle...
Oto muszę zmniejsza się, zmniejsza się, zmniejsza się, XD.
Ja na razie jestem w dobrym miejscu. Jakby co, ej, gdzieś tu pisze, ile jest 15 pozostałych graczy?
Bardzo dobrze. Ej, a ogółem, pokaż mapę. Jak... Czy ty tak dużo grałeś, że na wszystkie miejscówki? Ty zwykle lecisz na jedną miejscówkę ciągle.
Nieprawda. Przecież ostatnio byłam na innej miejscówce. Nie kłam, VIXIM.
No ale...
Co, nie powiem co.
Coś podejrzewam.
No.
Ale ty pewnie powiesz, że to kłamstwo.
Co? Co?
Że grasz na moim koncie.
W życiu! Przecież nie znam do twojego konta hasła.
Ale ja nie ale ja zawsze jak wychodzę z Fortnite, to nie wylogowywuję się.
A ja zawsze se włączam moje konto i no właśnie, no i jak się teraz wytłumaczysz, VIXIM? Jak się wytłumaczysz?
Gdzieś tam kuraki były dwa.
Kuraki dwa, a to trudno.
Za tobą. Nie lubisz kuraków?
Nie powiem ci, bo ty i tak mnie nie zrozumiesz. To jest taki smutny świat,
Okej. Nie wiem tam.
że ty mnie nie zrozumiesz, czemu tak.
O kurczak tam chodzi.
Wiem, wiedziałam o to. Ty mnie nie zrozumiesz, taki smutny świat, że ty nie zrozumiesz, czemu tak.
O! Tam chodzi dzik.
A to mnie zabije?
Jak nie masz płaszczu, to tak.
Płaszczu.
Możesz go zestrzelić na blisko.
A ja mogę na daleko?
Możesz też. Przytrzymaj.
A gdzie jest, nie widzę strzałki?
No bo przytrzymać musisz.
No i co?
Przytrzymuj nie to, drugi guzik.
A!
I musisz przybliżyć się teraz. No i widzisz. No i jak puścisz... Możesz jednocześnie jeden i drugi trzymać.
Bum! Wezmę sobie na blisko, wiem.
Jeszcze nie umarł.
A on jest szybki?
Dość. Ucieka, nie atakuje. A nie, no tak daleko to nie trafisz. Znaczy no trafisz, no nawet dobrze.
Jestem snajper. VIXIM.
Za skałki już go nie trafisz.
No.
Chyba że masz cheaty.
Nie mam cheatów. A może. A co cię to obchodzi, czy mam cheaty, czy nie?
No mi się nie wydaje, żeby rodzic...
Nigdy nie byłam tak blisko dzika. Aha.
Zbierz to. Kostki nie zabierają ci miejsca w ekwipunku, tak?
E.
Oj, coś lagi kolejne.
E.
O nie, brak internetu praktycznie.
O nie, no za...
To jak nas wywali, to...
Znowu. To trudno.
No właśnie, zjedz, ale nie, nie możesz. Zbierz tamtą kość, bo ci się przyda.
Uff. Kość mi się przyda, już wzięłam kość.
Nie wzięłaś.
Nie, już wzięłam ją.
Ania, rozglądnij się bardziej.
Nie obchodzi mnie to.
Kość jest bardzo potrzebna, żeby ulepszać bronię.
VIXIM. Po co? Ha.
Tu jest.
Nie obchodzi mnie.
A nie, to nie kość, okej.
No. To już mnie uspokój się.
A dobra, pomyliłem się.
No. VIXIM, jak możesz tak do mnie mówić?
Ale jesteś dalej w strefie. Masz zdrowie osiągnęło maksimum.
Ziup.
Później jak spotkasz wilka, to mu rzuć to mięso i on się rzuci na mięso, a nie na ciebie.
No. Spoko. Ej, na serio?
I możesz uciec.
Ile jest graczy? Pisze tu gdzieś?
8.
Cicho.
Że jak?
No 8.
Co?
Już 7.
O. Jak to możliwe?
Nie wiem, grasz już 15 minut.
Takiej małej jestem tu sobie wezmę.
O, gościu płynie. Może na blisko weź.
Hej!
No i koniec.
Na pewno koniec.
No się umie budować, a ty nie. Mogłem by ci pomóc.
Mógłbyś, ale nie możesz.
No bo to niby nie moje konto.
No nie twoje.
A skąd wiesz, bo ja mam ciągle te podejrzenia, że to jednak jest moje konto.
Co ty? Okłamujesz mnie.
O, jak widzisz, jak się strzeli. Na blisko! Ach.
Mam na blisko.
To nie jest na blisko, to jest na średnio.
Zabiła mnie, ale mam 6. miejsce.
Brawo.
No.
Likwiduje cię Fox.
No.
Dobra, no to klikaj dalej.
Już jest 16 minut odcinku i trochę więcej.
No to wracaj do lobby i się żegnaj.
Czas ci powiedzieć o czymś pewnym.
O czym?
Nie, nieważne.
No to wróć do lobby.
Ej, czekaj, co tam mama robi? Ej, zobacz, tam idź.
No tłuczę kotlety.
No to idź sprawdź, na kilka minut cię nie ma.
Nie chcę.
Na 5 minut!
Nie, wracaj do lobby.
Czemu?
Bo muszę potwierdzić, czy na pewno jest na moim koncie.
VIXIM. VIXIM.
No dobra, idę, jest.
No co? Taką minę masz, że wiem, że nie wiesz tego, wiem. Jezus, okej, okej. Tu się chyba w gotowości. Na serio, zmyłam go. Okej. Łatwo nie powinno być przez kilka minut.
Muszę to zobaczyć.
Ej!
Tak, wiedziałem, wiedziałem. Ja to wiedziałem.
Co wiedziałeś? Nic nie widziałeś. Nic nie widziałeś, więc nie wiedziałeś.
Wiedziałem, że grasz na moim koncie.
Ble, zmyłka, pomyłka. Ale przecież ty miałeś VIXIM Gamer.
Nie miałem Vixen Gamer miałem na Robloxie.
VIXIM Gamer miałeś. No i tutaj też tutaj się też wpisałeś VIXIM Gamer, tak?
Nie. Nie.
Tak? Tak, tak,
Nie. Nie.
tak,
Nie.
tak, tak.
Nie. Dobra.
Dobra, nara, gościuwy i goście, no, do widzenia, no. Koniec odcinka czy nie?
Na początku chcę jeszcze się do końca upewnić.
Tak, jesteś na jestem na swoim koncie, tak, tak, tak. To był troll!
No to bye bye.
Dobra. Do widzenia! I dawajcie łapki w górę.
Oj. Dobra, pa.